W dzisiejszym odcinku Kwestii Pieniędzy pytamy, czym jest dywersyfikacja?
In today's episode of A Question of Money, we ask, do you know what diversification is?
Dywer co?
Nie wiem, ale sprawdzę w internecie.
Mm, zapomniałem, ale wiedziałem.
Co z dywersyfikacją? To termin literacki?
Well, yes, diversification is about difference, but in a particular way.
Cóż, dywersyfikacja ma związek z różnicami, a raczej ze zróżnicowaniem.
Let me explain.
Już wyjaśniam. Wyobraź sobie, że masz duży sad owocowy i załóżmy, że hodujesz wyłącznie jabłka.
Imagine you have an orchard and supply the market with fruit. Now, let's assume you grow only apples. If there's a good harvest, you make a lot of money.
Obfite zbiory zaowocują mnóstwem pieniędzy. Ale co, jeżeli jabłka nie obrodziły?
But what if it's a bad year for apples? You go bankrupt.
Bankrutujesz.
Let's say you grow potatoes and pears as well.
Jednak załóżmy, że oprócz jabłek hodujesz też ziemniaki i gruszki.
That means if it's a bad year for apples, you can still make a living by selling pears and potatoes.
Wtedy utrzymasz się z ich sprzedaży nawet przy nieurodzaju jabłek. I to właśnie jest dywersyfikacja.
That's what we call diversification. In the same way, you should spread the risks when you're planning what to do with your money.
W ten sam sposób powinno się rozdzielać ryzyko przy inwestowaniu pieniędzy, dywersyfikować je i, przykładowo, część włożyć na lokatę, a część ulokować w fundusze.
In other words, diversify. Put some in a savings account. Invest some in mutual funds.
Możesz też wykorzystać część pieniędzy w celu ubezpieczenia się od nieprzewidzianych zdarzeń.
You can also use some of your money to insure yourself against unforeseen events.
Jeśli zdecydujesz się na inwestowanie niewielkich sum na rynkach finansowych, dywersyfikacja może być trudna.
If you decide to invest a small sum on the financial market, it will be hard to diversify. In a mutual fund, however, professionals manage a large portfolio, which means you can diversify even relatively small investments.
Jednak dzięki funduszom, gdzie profesjonaliści zarządzają portfelami złożonymi ze środków od wielu inwestorów, nawet niewielkie kwoty można dywersyfikować.
Thanks to the fund, you can now be the owner of cherry orchards in Russia, rice fields in China, cornfields in the U S A.
Dzięki temu możesz stać się współwłaścicielem sadów wiśniowych w Rosji, pól ryżu w Chinach i hektarów kukurydzy w U S A.
And if it's a bad year for apples,
A przy nieurodzaju jabłek w Polsce będziesz miał zyski z innych inwestycji.
you can gain revenues from other parts of your investment. There are various financial instruments to ensure your future.
Istnieje wiele rozwiązań finansowych zapewniających bezpieczną przyszłość.
In the end, it's simply a question of money.
W końcu to po prostu kwestia pieniędzy. Dowiedz się więcej na kwestia pieniędzy kropka p l.
Find out more on the Question of Money website.